Jak namalować taki abstrakcyjny obraz? Ja tutaj zaprezentuję metodę pouringu. Potrzebujemy mieszankę farb. Są to farby akrylowe, które mieszamy z odpowiednim medium. Ja tutaj miałam medium z Actiona, ale obecnie już nie jest ono produkowane. Zamiast niego można pokombinować z czymś innym, na przykład dodawać do farby, ja dodawałam trochę farby białej ceramicznej pomieszanej z lakierem. Można też dać tak zwany owatrol. Są różne możliwości. Można dać trochę kleju takiego do papieru typu Wikol. Chodzi o to, żeby zrobić taką konsystencję w miarę rzadką, ale nie za bardzo rzadką. Taka, żeby farba mogła się swobodnie rozlewać, ale żeby nie było to zbyt wodniste i też ważne, żeby kolor zachowała farba. I teraz robimy na płótnie różnego rodzaju, tutaj ja zrobiłam plamy i następnie przeciągam po farbie białą farbą i dzięki temu tworzą się takie komórki. Tutaj zaraz będzie zbliżenie tych komórek. Teraz obracam płótno tak, żeby wyszły ciekawe wzory. Na koniec jeszcze raz przeciągam białą farbą, żeby uwypuklić te komórki. Gaz powoduje i wysoka temperatura powoduje to, że te komórki są lepiej widoczne. Tutaj zbliżenia tych komórek. Naprawdę wyglądają one bardzo ładnie. No i z daleka obraz prezentuje się następująco.